Egzamin ósmoklasisty, matematyka, zadanie 17 czerwiec 2022, zadanie za 2 punkty otwarte. Janek miał łącznie 84 piłeczki, z których każda była w jednym z trzech kolorów: czerwonym, zielonym lub niebieskim. Liczby piłeczek czerwonych, zielonych i niebieskich są odpowiednio kolejnymi liczbami podzielnymi przez 7. Janek rozdzielił wszystkie piłeczki na 7 identycznych zestawów, przy czym w każdym z nich znalazły się piłeczki w trzech kolorach. Oblicz, ile piłeczek czerwonych, ile zielonych, a ile niebieskich było w jednym zestawie. Zapisz obliczenia. Janek miał 84 piłeczki w trzech kolorach: czerwonym, zielonym, niebieskim. Czyli mamy piłeczki czerwone, zielone, niebieskie. Łącznie miał ich 84. Dalej wiemy w zadaniu, że liczby piłeczek czerwonych, zielonych i niebieskich odpowiednio są kolejno liczbami podzielnymi przez 7. Kolejno liczbami podzielnymi przez 7 i w tak ustawionej jak tu i jak my mamy też zapisane. Będziemy zadanie rozwiązywać metodą prób i błędów. Spróbujmy wypisać sobie, ile mogłoby być tych piłeczek, gdyby czerwonych było 7, plus 7, czyli zielonych byłoby 14 i plus 7, niebieskich 21, suma. Czyli szukamy ilości, czy tej sumy równej 84. Dodajemy 21, 14 i 7. 7 dodać 4, 11 i plus 1, 12, 1 dalej. 2 plus 1, 3 plus 1, 42. No i niestety nie jest to suma 84. Szukamy dalej. Dodajemy 7, to będzie 14, do 14 7, 21, do 21 7, 28. Ile będzie wynosić suma? I dodajemy 14, 21 i 28 plus 8 i 1, 9 i dodać 4, 13, 1 dalej. 2 dodać 2, 4, 5, 6, 63. Też się nie zgadza. Nie jest to 84. Szukamy dalej. Dodajemy siódemkę. 21 plus 7, 28 plus 7, 35. Suma, ile będzie wynosiła? 21, 28, 35 plus 5 plus 8, 13 i 1, 14, 1 dalej, 2 dodać 2, 4, plus 3, 7 i 1, 8, suma 84 i to się zgadza, czyli już wiemy, ile piłeczek miał Janek. Janek miał następującą liczbę piłeczek: 21 czerwonych, 28 zielonych i 35 niebieskich. Co dalej Janek zrobił z tymi piłeczkami? Janek rozdzielił wszystkie piłeczki na 7 identycznych zestawów, przy czym w każdym z nich znalazły się piłeczki w trzech różnych kolorach, czyli dzielił kolorami na 7 zestawów. Więc dzielimy sobie wszystko przez 7. 21 przez 7 to 3, 28 przez 7 to 4 i 35 przez 7 to 5. Czyli w zestawie miał 3 piłeczki czerwone, 4 zielone, 5 niebieskich, czyli to będzie jeden zestaw. Jeden zestaw. I pytanie. Oblicz, ile piłeczek czerwonych, zielonych, niebieskich było w jednym zestawie. To już mamy tutaj wypisane, ale zapisujemy odpowiedź. W jednym zestawie było piłeczek 3 czerwone, 4 zielone i 5 niebieskich.